Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Vlog zaczynam z dworu. Zobaczcie, jaka jest piękna pogoda. Jest niedziela. Ja niedawno wyszłam z kościoła, byłam jeszcze w Biedronce. W Biedronce z kościoła poszli od razu do Biedronki, więc tak, ja lecę do domu. Zobaczcie, no po prostu pogoda jest super. Prawdziwa wiosna, a praktycznie już jest grudzień, więc tak, idę, idę. Już niedługo, niedaleko tak naprawdę mi zostało, więc odezwę się do Was już z domu. Dzisiaj pokażę Wam mój akademik, a dokładnie właśnie gdzie mieszkam, jak wygląda ten budynek. I tutaj mieszkam, w tym budynku. O, zobaczcie, dokładnie tutaj. Teraz idę już do akademika i odezwę się do Was.
Hej kochani, odzywam się do Was. O, widzicie mój zagubiony kolczyk. Nie mogę za bardzo mówić, zaraz Wam powiem dlaczego, tylko go podniosę. Właśnie go przejechałam, bo szukałam, chowałam kluczyki z parapetu i zgubił mi się jeden i tak się rozglądałam jeszcze za nim i nie mogę za bardzo mówić, ale chciałam się koniecznie z Wami przywitać, dlatego że ja mam te paski wybielające i wróciłam, tak jak Wam mówiłam przed chwilą, że wracam z kościoła i jeszcze przed obiadem chciałam sobie po prostu nałożyć te paski, żeby mieć już z głowy. I tak za bardzo, no za bardzo, nie, wiecie, tak niewygodnie, jak ma się założone te paski na dolną i na dolne i górne zęby i pewnie seplenie, więc nie chcę się ośmieszyć, ale chciałam się z Wami przywitać i witam Was w kolejnym vlogu. Wiem, że dawno nie było, już nawet niektórzy mi pisali, kiedy będzie kolejny vlog. Powiem Wam, że właśnie tak do godziny, i to zazwyczaj tak jest, że do godziny 13 jest takie piękne słońce i w ogóle tak seplenie, że aż mi to przeszkadza. Jest takie piękne słońce, jest taka piękna pogoda, a teraz zaczyna się robić troszeczkę szaro. Ja już rozmrażam kurczaka tutaj w tej pomarańczowej misce. Za chwilę wyjmuję warzywa, bo dzisiaj będzie kurczak z warzywami. A na podwieczorek zamierzam iść na szejka owocowego, więc tak sobie dzisiaj na zdrowo będę jadła. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że odkąd mi mówiłyście o tych krostach, ja oczywiście jeszcze mam. Dajcie znać w ogóle, czy uważacie, że mniej, czy więcej. Wiadomo, że ciężko jest powiedzieć, jak mam makijaż na sobie, ale bez makijażu moim zdaniem jest tragicznie. Aczkolwiek ostatnio w makijażu też było tragicznie, bo wszystko się odznaczało. Mi się wydaje, że troszeczkę mniej nawet z makijażem, no ale cały czas mi jakieś tam nowe wyskakują. No i co do tego właśnie, że o tych słodyczach przestałam jeść całkowicie jakieś takie czekoladopodobne rzeczy. Odstawiłam, nie jem. Zdarza mi się zjeść czasami jakieś frytki, ale to też nie tak często. I odstawiłam soki. Wszystkie soki, które piłam, wiecie, że ja zawsze kupowałam sobie soki pomarańczowe, jabłkowe, odstawiłam i piję tylko wodę, więc piję dużo, dużo wody, żeby nie było i mam nadzieję, że wyjdzie mi to na zdrowie, przede wszystkim też dla moich nerek. Dobra, idę jeszcze troszeczkę ogarnąć, bo tutaj już w ogóle do nagrania troszeczkę sprzątnęłam, bo jak wychodziłam, to wszystko było o tak, bo się spieszyłam, w ogóle wstałam po 9:00. Więc tak się ma mój dzień, taki plan na dzisiejszy dzień. W ogóle nie odzywałam się tyle, bo ten tydzień tak naprawdę od czwartku, kiedy mam weekend, był taki zabiegany, ponieważ robiłyśmy z koleżanką prezentację, potem były rekolekcje, a potem tak, no wiecie, no, do 15 się robi prezentację, potem tak no chciałam obiad, coś tam, coś tam, za chwilę rekolekcje, wracam ciemno i nawet nie było kiedy zacząć. No i wczoraj byłam, też nie było mnie cały dzień w domu, więc też nie miałam kiedy nagrywać, tak naprawdę zostaje mi tylko niedziela w tym tygodniu, więc ja idę jeszcze ogarnąć, muszę zalać zioła, zrobić ten obiad, no i po prostu poczekam, aż zdejmę te paski. Jeśli chodzi o te paski, to ja mam paski Crest Supreme Flex Fit, coś takiego, ale nie mówię za wiele, ponieważ ja będę nagrywać na ten temat osobny film, więc tak, ja się długo powiem tutaj tak szybko, ja się długo zastanawiałam nad paskami, ja mam ogólnie żółtą kość zęba, przez to, że jeszcze długi czas paliłam, teraz już nie palę, już dawno rzuciłam, nawet nie pamiętam kiedy, to jeszcze bardziej ta kość mi przyżółkła. Zresztą wiecie, jakie miałam zęby, zawsze miałam żółte, czy tak nawet w takich ciemniejszych pomadkach się one odznaczały. No i stwierdziłam, w ogóle przeczytałam kilka dni temu, przeczytałam wszystkie fora, wizaże, jakieś tam inne rzeczy, opinie, które paski polecacie. Ja mam wrażliwe zęby, wzięłam najsilniejsze i w ogóle wszystko Wam opowiem w tym osobnym filmie. Nie gadam i idę.
Obiad gotowy, wiem, że nie wygląda to dobrze. Dałam tutaj warzywa, kurczaka i troszeczkę sera, ale uwierzcie mi, smakuje idealnie. Za 3 minuty ściągam paski i zabieram się za jedzenie. Akurat w tym momencie zdąży wystygnąć, więc kto je ze mną, to smacznego.
Zrobiłam wszystko i chciałam Wam jeszcze pokazać, w ogóle zjadłam obiad, pokazywałam Wam, wiem, że nie wyglądał dobrze, ale uwierzcie mi, smakował po prostu pysznie. Zostało mi jeszcze dzisiaj trochę z tego obiadu, więc albo dzisiaj na kolację będę miała, albo jutro na obiad, ale raczej jutro na obiad. I chciałam Wam właśnie pokazać te te paski, te wybielające właśnie i to są 3D White Crest Flex Fit. I to są te Supreme Flex Fit najsilniejsze. No i tak wyglądają moje zęby na razie. Ja mam dzisiaj dopiero trzeci dzień kuracji, więc jeszcze 4 dni. Czytałam na Instagramie i w ogóle tyle wiadomości mam na Instagramie i na YouTubie i na to wszystko podpisuję, tylko muszę się zebrać, bo teraz jest po 14 i siadam sobie właśnie do tej prezentacji, zrobię tam prezentację, a potem sobie właśnie wyjdę na tego szejka, może też Was zabiorę na miasto, trochę ze mną pochodzicie, zresztą no zobaczymy, na razie nic nie obiecuję, więc taki dzisiaj dzień i zobaczcie, no nie możecie zobaczyć, ale już nie ma takiego słońca, już jest tak, wiecie, no takie już chmury się zebrały, więc to no tak sobie, ale ogólnie jestem tak podekscytowana tym wybielaniem zębów. Powiem Wam, że nie mogłam się doczekać i bardzo się bałam właśnie o to, że będą mnie zęby bolały, a jak na razie nic mnie nie boli, a tam szczegóły Wam właśnie opowiem w tym filmie, ale dajcie znać w ogóle, czy widać jakąś różnicę, czy nie, czy bielszy uśmiech <laughs> hollywoodzki. Nie, pewnie nie, ale no ale na pewno jakiś tam bielszy będzie po tygodniu. No zobaczymy. Jeszcze 4 dni, czyli do czwartku włącznie, to pewnie w piątek Wam już nagram taką relację odnośnie tych pasków. No nic, i wiecie co? Wszystko pozmywałam, ogarnęłam się i tak już lubię właśnie, jak już wszystko ogarnę, tylko dzisiaj rano nie zdążyłam ćwiczyć, więc poćwiczę sobie już wieczorem. Zrobię tą prezentację i widzicie, tak ostatnio teraz się do Was nie odzywam, bo wzięłyśmy sobie z koleżanką większość prezentacji tak naprawdę na teraz, na ten okres przed grudniem, żeby mieć wszystko z głowy i trochę tego jest. Trochę trzeba zrobić, trochę czasu schodzi, więc dlatego tak rzadko się odzywałam, ale planuję kilka filmów, jak tylko znajdę czas, to na pewno będę więcej nagrywać. Zresztą niedługo już jest grudzień, niedługo jadę do domu, więc niedługo po prostu będą nagrywane także filmy z domu, więc wróci super, super tło, a nie akademickie takie o byle jakie. Dobra, ale nie gadam i idę tą prezentację robić, bo na jutro musi być, a jeszcze nie zrobione. Kończyłam robić już prezentację i właśnie za chwilę wychodzę. Wezmę tylko kurtkę i może Was nawet zabiorę ze sobą, bo stwierdziłam, że muszę jeszcze kupić sobie szare rajstopy, więc przy okazji to zrobię w niedzielę, tak? Wiem, że nie wszyscy chodzą w niedzielę na zakupy, ale ja chodzę, bo tak naprawdę chodzę w każdy dzień.
No i tak, pójdę sobie właśnie kupić te rajstopy, no a potem jeszcze tak troszeczkę pochodzę po sklepach, popatrzę, co jest. I o 17 może pójdę sobie na tego mziego szejka, może jeszcze gdzieś nawet się przejdę na taki spacer, wiecie, ładna, może nie tyle co taka ładna pogoda, no ale nie jest zimno, więc pogoda taka super na spacer. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, bo patrzę na pomadkę, którą mam na ustach, którą sobie nałożyłam na ustach. Wiem, że Wy często mnie pytacie właśnie, co ja mam na ustach. I chciałam Wam pokazać, że ja mam te pomadki z Lovely Creamy Color i moim zdaniem naprawdę bardzo super, bardzo super, bardzo fajne. Takie wiecie, takie nałożenie, takie szybkie, takie wiecie, gdzieś się spieszycie, nakładam sobie raz, dwa, ja to tylko tak wiecie, o tak delikatnie dotykam sobie tą pomadkę, żeby dała taki delikatny różowy taki poblask tym ustom i fajnie wygląda, super te pomadki są naprawdę, bardzo Wam polecam.
Wam pokazać Filharmonię, ten biały budynek tak naprawdę to jest Filharmonia w Szczecinie, taka bardzo znana, nie wiem czy słyszeliście, ale najładniejszy budynek w Europie. Więc tak się prezentuje. Trochę mnie tutaj trzęsie, bo zobaczcie, jakie są chodniki, ale koniecznie chciałam Wam właśnie pokazać Filharmonię w Szczecinie. I teraz ja skręcam tutaj i będziemy szli moją ulubioną trasą, czyli trasą zamkową. Tutaj jest Zamek Książąt Pomorskich. Po drugiej stronie są Wały Chrobrego i lubię tutaj chodzić, bo tutaj jest mało ludzi. Można tak się, wiecie, odstresować, odpocząć, zebrać myśli. Naprawdę fajny spacer mieć, więc tak, idę dalej. Ale zobaczcie w ogóle, niby tak się pochmurzyło, ale jakie piękne niebo jest. Tak jak Wam kiedyś pokazywałam w jednym filmie z Płocka, takie niebo właśnie było, tak jest teraz. Super.
Chciałam Wam w ogóle powiedzieć, że dzisiaj jak byłam w Biedronce, to zobaczyłam takie piękne misie, ogromne, w czerwonych sweterkach, takie świąteczne i powiem Wam, że tak zapragnęłam sobie je kupić, ale mówię, taki wstyd iść do akademika z takim wielkim misiem, ale po prostu cudowne, cudowne, więc jeżeli macie dzieci albo w ogóle same lubicie misie, to koniecznie idźcie do Biedronki, no po prostu są przepiękne te misie, no mówię Wam, gdybym nie musiała wracać do akademika z takim dużym misiem, to chętnie bym go kupiła.
Jadę w ogóle teraz, tak wiecie, zrobiłam sobie taką jakby okrężną drogę troszeczkę spacerową, bo pojadę sobie właśnie tutaj na spacer, a wyjadę koło galerii. Do tej właśnie jednej galerii pójdę po rajstopy. Troszeczkę się rozejrzę, bo tam też jest HM, a w drugiej pójdę do tej kawiarni. Nie, to nie jest kawiarnia. Do takiego, nie wiem jak to w ogóle nazwać, do takiego po prostu punktu, <laughs> gdzie sprzedają te jogo shake'i. Chociaż wiecie co, jest tak zimno, a te jogo shake'i też są zimne, więc
Więc nie wiem, czy to dobry pomysł na picie takich zimnych Lego shake'ów. W ogóle ja nawet nie wzięłam czapki. To był głupi pomysł. Tutaj mam rękawiczkę, bo tą ręką prowadzę, a w drugiej nie mam, bo no kurczę, <laughs> muszę obsługiwać telefon. I w ogóle dajcie mi znać, czy podoba Wam się taka forma vloga. Także Wam, wiecie, pokazuję, zabieram Was na miasto. Jeżeli wolicie z domu, no to też mogę nagrywać Wam z domu. Mi to szczerze mówiąc jest obojętnie. Ale kiedyś pamiętam, że mówiliście, że chcielibyście, żebym ja nagrywała z dworu, ale powiem Wam, że jest ciężko, jest ciężko, bo nie dość, że ludzie ciągle się kręcą, to trzymanie komórki jest też ciężkie ciągle przed sobą. Pokażę Wam teraz filharmonię z bliska. Przejadę się tutaj trochę tym. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj jest wysoko. Mogę nawet podjechać. Szczerze mówiąc, nigdy tutaj nie byłam. Dużo osób tutaj jeździ na rolkach. To jest taki fajny, fajny teren. Kurczę, włosy mi zawiało. Ale super jest. Tutaj w ogóle jest tak stromo, mówię Wam. Zobaczcie. Zaraz Wam pokażę w ogóle z dołu, jak to wygląda. Ja tutaj jestem pierwszy raz, ale trochę się boję. Wysoko tutaj jest. Zobaczcie. <laughs> Jezu, jak to śmiesznie wygląda, ale ja aż się boję teraz zjechać. <laughs> Kurde. Ja to sobie daję zawsze zadanie. Naprawdę bardzo wysoko. Mówię Wam, pierwszy raz tutaj jestem. Dobra, nie było tak źle, mogę nawet przyspieszyć. Zaraz Wam pokażę filharmonię z bliska. A tam za filharmonią taki budynek, taka wieża w sumie, taka okrągła. To tam właśnie idę do galerii. No zobaczcie, jak ta góra wyglądała. Naprawdę mega duża. No ale dałam radę. Więc teraz idę do tej galerii. Już się do Was nie odzywam, zakładam rękawiczkę, bo mi zimno naprawdę. I odezwę się potem może do Was właśnie z galerii, może z jakiejś przymierzalni, wiecie. No zobaczymy. Właśnie wracam do domu. Zobaczcie, jak jest ciemno. Tutaj w ogóle obok za mną jest Starbucks, ale dobra, Wam już nie pokażę, bo dużo osób się patrzy. I wracam do domu. Tutaj jest fajny bar, bistro na językach. Byłam tutaj tylko raz, ale mają dobre jedzenie i muszę się w końcu tutaj kiedyś wybrać.
I przeszłam tędy, ponieważ mogłabym też drugą stroną, ale tam bym musiała czekać na pasach, a tego nie lubię, więc pójdę sobie pod tak zwanymi filarami. Jest tak zimno. Wstąpiłam jeszcze tylko do Promod. Kupiłam sobie bluzkę tą na ramionczka z koronkami, co mam właśnie taką zieloną już, to kupiłam sobie czarną i jeszcze jeden sweter w Sinsay, ale to Wam pokażę, jak wrócę. Dobra, idę.
Dobra, moi kochani, wróciłam właśnie z tego spaceru. Pewnie jeśli chodzi o nagrania, to będą takie krótkie, troszeczkę poprzerywane, bo wiecie, jak to jest nagrywać na dworzu, tym bardziej, że jest zimno, kręcą się ludzie, zresztą Wam mówiłam. I po co przyszłam? Mówiłam Wam, że kupiłam dwie bluzki, jeden sweter tak naprawdę, o właśnie taki, tylko że jest ciemno, teraz są światło zapalone górne, więc to też tak nie wygląda jakoś rewelacyjnie, ale wiecie, co mnie przekonało w nim? Że on jest taki mega, mega krótki, zobaczcie, no tutaj <laughs> nawet brzuch mi widać. Zaraz Wam pokażę, bo Wam się oddalę, jest taki troszeczkę nietoperzowy. Kupiłam go w Sinsay, właśnie szary, mój jest M-ka i myślę, że jest ok, bo jakbym wzięła L-kę, to mógłbym się rozciągnąć w praniu i teraz Wam pokażę, jak on wygląda, tak wiecie, troszeczkę niżej, tak żebyście mogły dokładnie zobaczyć. Zobaczcie, tak on się właśnie prezentuje, czyli jest naprawdę no taki dosyć krótki, ale taki właśnie fajny. Ja lubię takie krótsze te sweterki, bo tutaj nam gdzieś się one, nie wiem, właśnie tak jak ja miałam dzisiaj ten sweter taki długi, naprawdę długi, a te są takie typowo właśnie, no fajne, bardzo mi się podoba ten krój. Super to wygląda, bo nie zasłania nam, nie pogrubia nas jakoś, tutaj widać, że to wcięcie jest, więc super. I za chwilę Wam pokażę jeszcze drugą bluzkę. I druga bluzka jest z Promod, ale to już ją znacie, bo kupiłam sobie tę samą, tylko że czarną. O, zobaczcie. Identiko. Tylko że czarną. One mi się tak bardzo podobają i Wam też się podobały, bo wiele z Was właśnie pytało mnie, gdzie tą bluzkę można dostać, więc w Promod i nawet jakbyśmy tak nosiły na jedno ramię ten sweter, to założyć właśnie pod ten sweter tą bluzkę i tak, żeby wystawała ta koronka. Czarny z szarym. Fajne połączenie, fajne. Nie powiem, że nie. No i co? I tak ten dzień minął. Powiem Wam, że no jakoś tak, nie wiem, szybko. Teraz idę poćwiczyć. Fajnie wygląda z tym czokerem. Naprawdę, sweter super. Jeżeli będziecie pytać o cenę, to 60 zł, czyli też jakoś niedrogo, no ale zobaczymy, jak będzie z jakością, bo wiecie, różnie to bywa. Teraz idę ćwiczyć, tak naprawdę będę się z Wami już żegnać.
Taki vlog trochę w mieście po prostu, bo no tak no trochę pobyłam dzisiaj w tym mieście, połaziłam. No, więc ja kończę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Nie wiem, czy ten vlog będzie długi, czy krótki. Mi się wydaje, że krótki, ale pewnie wyjdzie długi, aczkolwiek nie był jakiś tak zbytnio moim zdaniem ciekawy. Dajcie znać w ogóle, czy lubicie, jak Was zabieram na miasto, czy wolicie vlogi kręcone z domu. To wtedy się do Was dostosuję, więc ja się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!